Witajcie kochani, za chwilę jadę sobie do second handu i chciałam Wam pokazać moją dzisiejszą stylizację. Dawno nie sięgałam po ten zestaw, czyli chodzi mi tutaj konkretnie o żakiet i spódnicę. Koszula to jest przeze mnie dość często używana, dlatego że jest świetna. Zwłaszcza ten kołnierz, ponieważ on jest bardzo ciekawy i jest taką ozdobą naprawdę wszystkich stylizacji. Można z nim sobie na różne sposoby pokombinować. Na to wszystko ubiorę sobie jeszcze płaszcz, tylko zastanawiam się, czy fioletowy, czy czerwony, bo jakby chciałabym coś dobrać do tego żakietu, bo on ma takie czerwono, żółto, fioletowo, zielone wstawki. O, tak, aż tyle kolorów, więc nie bez powodu tutaj są też dobrane przeze mnie fioletowe buty do całej tej stylizacji. No i dobra, ale tak sobie myślę, płaszcz może będzie fajnie wyglądał czerwony. Tak, zdecydowanie. Wiecie dlaczego? Bo ja też bardzo lubię połączenie takiego fioletu z czerwienią. Jeszcze mam nawet czerwone paznokcie, więc to wszystko będzie naprawdę świetnie wyglądało. Jakie mam na dzisiaj plany, słuchajcie, jeśli chodzi o lumpeks? Bo nie mam budżetu takiego jakiegoś szczególnego. Nie mam też w sumie, chciałam powiedzieć po co jechać. Chciałam też powiedzieć, że nie mam po co jechać. Nie, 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 to nie, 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 nie tak. Zawsze jest po co jechać. Tylko sobie zastanawiam się nad jedną rzeczą. Czy znowu poszukiwać jakiejś odzieży wierzchniej, bo ostatnio bardzo dużo tej odzieży wierzchniej kupiłam, Wam ją prezentowałam. Czy też wymyślić sobie, nie wiem, coś niestworzonego, nie z tego świata i po prostu tego szukać. Też by było ciekawie, bo wiecie, że już mnie po prostu takie zwykłe, normalne rzeczy nudzą. Albo i nie w sumie. Wiecie, co pomyślałam? Że sobie na przykład poszukam czegoś do przeróbki, a przecież ja mam 2 kartony rzeczy, które czekają właśnie na przeróbkę. Nie, no to nie. Dobra, widzimy się później. Siedzę sobie, moi mili, już w samochodzie. Za chwilkę jadę do 3 second handów. Tak jak w tamtym tygodniu byłam tylko w jednym, to dzisiaj postanowiłam odwiedzić aż 3 lumpeksy. Dobra, jeżeli tak, w jednym mogę nagrywać, to już wiecie, czyli tania odzież retro, standardowo, bo to jest mój ulubiony sklep, ale 2 pozostałe, jeżeli mi się uda coś nagrać w ukryciu, nie będę się odzywała, no to coś się z tych second handów pojawi.
Coś fajnego. Piękny. O, fajne, bardzo fajne. Wezmę sobie to.
O, tu coś fajnego może być. Muszę to zobaczyć. <laughs> Pokażę Wam tylko tak, bo to spada z wieszaka.
Kochani, po mojej minie widać, że jednak nie udało się niczego nagrać w tym second handzie, w którym nagrywać nie wolno. Także trudno. Panie cały czas kręciły się po tym sklepie, więc nie chciałam po prostu być bezczelna. No bezczelna, skoro nie można, no to nie można. Trudno. Może następnym razem się uda. Ale i tak zobaczycie, co kupiłam, co takiego kupiłam. Także w sumie to znowu dużo odzieży wierzchniej. Ten film będę musiała podzielić na dwa filmy albo na trzy nawet. Zobaczę co i jak. Ale bardzo dużo fajnych takich ciepłych futerek sztucznych i płaszcz jakiś taki śliczny znalazłam i w ogóle coś takiego z innego świata, tak, z kosmosu też. No także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Witajcie kochani z powrotem. Dzisiaj pokażę Wam, co takiego kupiłam właśnie podczas robienia zakupów w trzech second handach, natomiast wszystkich rzeczy nie będzie, bo trochę tego się nazbierało, także pomieszałam trochę z tania odzież retro, trochę z tych innych używaków. Jak wiecie, nie udało się nagrać po prostu takich vlogów w tych dwóch pozostałych lumpeksach standardowo, ale dobra, będę próbowała. Jak coś, to będziecie wiedzieli na bieżąco tak naprawdę co i jak. Teraz projekt 360, kolejny element. I dzisiejszy element przymocowałam tutaj w tym miejscu. Kochani, zacznę od stylizacji, którą mam na sobie. Nowością jest u mnie przepiękny żakiet, który może służyć również jako taka odzież wierzchnia, jako cienki płaszczyk, coś takiego. Jest niesamowicie elegancki, bardzo mi się podoba. Kupiłam go jako nowy z metką, natomiast rzeczywiście tutaj się to potwierdziło, że jest w stanie idealnym, bo nie zawsze rzeczy, które kupujemy nawet z metkami, są po prostu w idealnym stanie. No tak jest w lumpeksach. Do tego żakietu była jeszcze sukienka, ale z niej zrezygnowałam, dlatego że już nie była w moich klimatach. Także żakiet jak najbardziej mi się spodobał, natomiast sukienkę odwiesiłam i wzięłam tylko ten właśnie żakiet. Kochani, jeszcze coś chciałam Wam powiedzieć, poczekajcie. Dobra, wiem już co. Kochani, w tej stylizacji, którą mam na sobie, wystąpiła ta kopertówka. Mogliście ją zauważyć w sklepie. Też ją kupiłam, jest bardzo fajna. I powiem Wam jedną rzecz. W środku była taka blaszka, ponieważ tutaj brakuje takiego srebrnego elementu i ten element znajdował się w środku tej torebki. Ale to jest bardzo prosta sprawa, dlatego że troszeczkę kleju takiego specjalnego i uda mi się tę torebkę uratować. Poza tym jest w stanie idealnym.
Kochani, w dzisiejszym filmie wystąpi też taka torebka. Nawet nie wiem, czy nie dwukrotnie, natomiast pokazuję ją teraz, żeby było wszystko wiadomo. Jest bardzo, bardzo fajna, taka intrygująca, bardzo mi się podoba. No tak, torebka też może być intrygująca, zadziwiająca, tak się w środku prezentuje. Mam tutaj lusterko, jest świetna. To jest torebka taka już bardziej elegancka, powiedzmy wieczorowa, ale starałam się zrobić takie stylizacje, żeby gdzieś można było się tak ubrać w ten listopadowy, ponury, przysłowiowy listopadowy, ponury dzień. Teraz, kochani, zacznę od swetra i powiem już od razu, że nie zdążyłam tego swetra wypielęgnować. Czyli on jest jeszcze w stanie takim, wiecie, opłakanym, można powiedzieć, bo jest naprawdę bardzo skosmacony, natomiast ja dam mu drugie życie, bo on mi się bardzo podoba. Tutaj mamy na dole frędzle i to też bardzo ładnie wygląda. Z tyłu tak się prezentuje. Ten sweter skradł moje serce, od razu widziałam w nim potencjał. Na początku pomyślałam sobie, że zestawię go z czekoladowymi kozakami, żeby nawiązywać do tych tutaj elementów brązowych, tych wstawek. Natomiast później przyszła mi na myśl trochę inna stylizacja, też myślę udana. Słychać moje trzy pieski, które szczekają, ale to wyjątkowo. Koguta nie słychać, ale pieski teraz słychać. Kochani, także sweter do wypielęgnowania, ale bardzo, bardzo mi się podoba i naprawdę zrobię tak, że będzie wyglądał jak nowy. Kolejna rzecz to jest taki blazer, który też na pewno zauważyliście, bo też no, z tego tania odzież retro udało mi się, wiadomo, nagrać vloga, nagrać jakiś filmik, natomiast niektóre rzeczy no, to są taką zagadką, nie widzieliście ich na pewno na nagraniu, bo pochodzą z tych sklepów, w których nie można nagrywać. Więc tutaj ja bym wymieniła guziki, dlatego że mi się nie podobają. Dodałabym albo srebrne, takie bardziej wypukłe, jakieś takie, wiecie, ala 3D, coś zupełnie innego, takie bardziej biżuteryjne, dlatego że te wyglądają tragicznie i powodują, że ten sweter wygląda jak taki sweter, nie wiem, ojejku, no źle wygląda i tyle. Sweter, blazer. Z tyłu tak się to prezentuje, ogólnie jest to w stanie idealnym, to jest jakaś bardzo stara metka, która po prostu, no, z której niczego się tutaj nie dowiemy, ale ogólnie ta rzecz bardzo, bardzo mi się podoba. Teraz, kochani, takie body koronkowe w kolorze ciemnym, takim zielonym, bardzo mi się podoba. Jest niesamowicie wygodne i jest na mnie dobre i cieszę się bardzo, dlatego że jeśli chodzi o body i kombinezony, to u mnie jest dość ciężka sprawa. Nie zawsze wszystko na mnie po prostu pasuje. Jest takie bardzo eleganckie, ta koronka też jest taka zmysłowa, bardzo mi się podoba. I fajną opcją jest regulacja tutaj w kroku, <laughs> regulacja w kroku dwustopniowa, czyli mogę sobie tutaj do swojej sylwetki to wszystko fajnie dopasować. Kochani, kolejna rzecz to jest poncho, które też wymaga pielęgnacji. Kupiłam je ze względu na przepiękny zielony kolor. Mam zamiar z nim sobie pokombinować. No, dzisiejsza stylizacja to jest dodanie zebry do tego wszystkiego, trochę szaleństwa. Natomiast będę tutaj jeszcze coś innego wymyślała.
Bo to mi przyszło na myśl jako pierwsze. Kochani, też właśnie, tak jak wspominałam, do wypielęgnowania i myślę, że taka rzecz może się przydać. Zobaczę, co jeszcze z tym dam radę wykombinować, wyczarować. Kochani, teraz taki płaszcz, płaszczokurtka, który skradł moje serce. I wiem, że nie wszystkim będzie się podobał, ale mnie się podoba bardzo. Przepiękne kolory, wygląda jak od projektanta z najwyższej półki. Naprawdę i serio to mówię. Moi drodzy, tutaj stylizacja z paskiem, natomiast będę tę rzecz nosiła oczywiście rozpiętą. Dodałam do tego biżuteryjne, eleganckie buty, te welurowe, które są śliczne i one też dodały takiej elegancji, troszeczkę widać nogi. Nie zakryłam się całkiem, dlatego że ta kurtka jest dość długa. Również no jakoś tak chciałam bardziej takiej eleganckiej stylizacji. Ona gdzieś się też błyszczy, ma naprawdę ogromny potencjał, bardzo podobają mi się kieszenie, które wyglądają jak takie listy. Z tyłu tak się prezentuje tutaj dobór, jeśli chodzi o dobór torebki, to miałam dwie takie propozycje dla samej siebie. W końcu postawiłam na tą mniejszą, bo chciałam taką większą torebkę z takim błyskiem, która jest w kolorze tutaj tak jakby tego brązu, takiego jakby trochę złota. O. Kochani, teraz takie dzieło sztuki, to jest przepiękna rzecz, nie wiem, jak będzie Wam się to wyświetlało przed Waszymi ekranami. Natomiast tutaj chciałam powiedzieć, że to jest tak bogate, takie biżuteryjne, bardzo mi się podoba, ja lubię takie rzeczy i mam zamiar to szaleństwo nosić na co dzień, czyli taka stylizacja na ożywienie tych listopadowych dni, bez dodawania jakiegoś koloru, coś, co jest nietypowe dla mnie i bardzo mi się ta stylizacja podoba, czuję się w tym świetnie, więc moi drodzy, tutaj no ja jestem tym zachwycona. Miałam kiedyś coś podobnego, ale w kolorze takim bordowym, natomiast już nie mam tej rzeczy, a to na pewno zostanie ze mną bardzo, bardzo długo, jak nie na zawsze. Kochani, teraz taki żakiet, taki blazer oversize'owy, przepiękny kolor, taki delikatny niebieski, bardzo ładne guziki. Zobaczcie, jak guziki potrafią ozdobić daną rzecz, jak potrafią po prostu wszystko naprawić, jaką są ozdobą niesamowitą. Ten żakiet z tyłu tak się prezentuje, więc jest to taki mój faworyt. Nie zdążyłam go wyprasować, dlatego że wyglądałby wtedy jak spod igły. Byłby bardzo taki elegancki, wszystko by było tutaj dopracowane. Bardzo, bardzo mi się ta rzecz podoba i powiem Wam, że no chciałam powiedzieć, że takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam takiego. Natomiast to jest zarezerwowane dla koszul, to powiedzenie, więc dobra, daruję sobie. I kochani, pod spodem miałam taką sukienkę bardzo taką fantazyjną, taką wręcz ekstrawagancką, która ma bardzo głęboki dekolt. Tutaj bielizna w ogóle, no ciężko z doborem bielizny, to trzeba po prostu coś innego wymyślić. Tutaj trzeba coś innego pod spód założyć po prostu. Niestety z tyłu jest zepsuty zamek, z tego co widzę, i będę musiała go naprawić w jakiś sposób. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba wstawiać nowego, bo ja z zamkami to ojejku, <laughs> nie lubię się za bardzo.
Więc ta sukienka wystąpiła pod tym żakietem. Nie pokazywałam Wam jej, ponieważ jest zepsuty zamek i nie chciałam tutaj, wiecie, takiej wiochy trochę robić. To jest marka chyba Missguided w rozmiarze 36. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że ten film Wam się też spodobał, tak jak moje wszystkie filmy. Tak jak piszecie, rzeczywiście dziękuję Wam za wspaniałe, miłe komentarze. I co, widzimy się chyba jutro. Jutro jest haul wyprzedażowy. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Również zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.